Po kilku miesiącach obradowania w trybie korespondencyjnym Rada Powiatu w Pile podjęła się w czwartek przeprowadzenia sesji w trybie zdalnym, czyli z transmisją online. Już na początku pojawiły się jednak problemy techniczne.
Po rozpoczęciu sesji zostały przerwane łącze, umożliwiony został kontakt z radnymi. Mimo wielokrotnych prób ponowienia tego nie udało się informatykom.
Dlatego przewodniczący podjął decyzję o zmianie trybu przeprowadzenia sesji na stacjonarny. Ta odbyła się dziś o godzinie 8 w Młodzieżowym Domu Kultury, jednak bez udziału radnych Koalicji Obywatelskiej.
Głosowanie nad zmianą trybu ze zdalnego na stacjonarne odbyło się z naruszeniem procedur. Czyli tak jak mieliśmy swego czasu z tym do czynienia w sali kolumnowej w Sejmie, wybranym przez mieszkańców radnym uniemożliwiono oddanie głosu.
Dlatego zdaniem radnych Koalicji Obywatelskiej podejmowane dziś podczas obrad uchwały są niezgodne z prawem, bo w ich ocenie tej sesji w ogóle nie powinno być. Odmienne zdanie ma radca prawny.
Statut powiatu w paragrafie 15 mówi o tym, że do takiej przerwy może dojść. Taka przerwa została zaproponowana przez przewodniczącego. Taka przerwa została przegłosowana przez Radę w formie uchwały.
Radca podkreślił też, że za przerwaniem obrad i przeniesieniem ich na dziś głosowało kilku radnych Koalicji Obywatelskiej, a tych trzech, którzy nie oddali głosu, było zalogowanych do systemu. Ostatecznie podczas stacjonarnych obrad Rada Powiatu przyznała staroście pilskiemu absolutorium.
Nasza praca w postaci chociażby nowego stadionu, budowanych hal, budowanych boisk przyszkolnych, wsparciu dla szpitala specjalistycznego w Pile, czy wreszcie w ostatnim czasie rozpoczęty remont budynku starostwa powiatowego w Pile, to jest tak naprawdę taka materialna wizytówka.
Eligiusz Komarowski dodaje, że obecna sytuacja finansowa powiatu jest dobra. W związku z pandemią w budżecie będzie brakowało około 2,5 miliona złotych z tytułu udziału w podatku PIT i CIT. Ale stratę tę zrekompensuje chociażby Fundusz Inwestycji Samorządowych, w ramach których powiat otrzyma ponad 4 miliony złotych.